Blow, blow 'em on the back, throw 'em on the back. Blow, blow 'em on the back, throw 'em on the back. Blow, blow 'em on the back, throw 'em on the back. Blow, blow 'em on the back, throw 'em on the back. Blow, blow 'em on the back, throw 'em on the back. Blow, blow 'em on the back, throw 'em on the back, back. Blow, blow 'em on the back, throw 'em on the back, back. Blow, blow 'em on the back, throw 'em on the back.
Cześć, jestem Marcin Mencel, jestem trenerem Zielonogórskiego Klubu Brazylijskiego Jiu-Jitsu Invictus. Dawno nie kręciliśmy żadnych odcinków, także wprowadzamy teraz nowy format odcinku. E, przypominam o nowym naborze, który jest drugiego września. Osobom, które się ze mną kontaktowały poprzez Facebooka i Instagram, bardzo dziękuję e, ze względu na duże zainteresowanie. I co? I dla wszystkich osób, które zaczynają trenować, bądź które chcą zacząć trenować, to ten odcinek jest właśnie dla Was, ponieważ chcę Wam pokazać metody, w którym poprawicie swoją kondycję oraz motorykę. I dzisiaj zaczniemy od biegania. Wracając do biegania, słuchajcie, bardzo dużo osób, które e, zaczynają swoją przygodę, już nie, nie mówię tylko tutaj o brazylijskim jiu-jitsu oraz sportami walki, e, chcą schudnąć i idą na siłownię, tak? Słuchajcie, to jest największy błąd, tak? Wracając do, do tematyki e, odcinka, e, to jest bieganie, tak? Słuchajcie, bieganie to jest e, też mimo wszystko najprostsza metoda e, sportu i najwięcej przez nią ludzie spalają moim zdaniem kalorii oraz palą tłuszcz. I teraz tak, słuchajcie, musicie wiedzieć, jak macie biegać, tak? I teraz, żeby wiedzieć, jak biegać, musicie sobie zrobić badania wydolnościowe. Badania wydolnościowe w skrócie, nie będę Wam objaśniał, jakie procesy, jakie syntezy zachodzą w mięśniach, bo mógłbym tutaj mówić do jutra, ale krótko zwięźle na temat. Idziecie na bieżnię, jest fizjolog, który podłącza Was pod aparaturę, biegniecie na bieżni. Fizjolog sprawdza Wam w urządzeniu poprzez, tak jak już mówiłem, pobranie krwi. E, sprawdza nadkwasowość, kwas mlekowy, przepraszam, w, z krwi i wtedy ustala Wam, w jakim tempie macie biegać. To znaczy wszyscy teraz, którzy to zrobią, tak, albo chcą to zrobić, idą ładnie do sklepu i kupują pulsometry. Czemu? Bo za pulsometr zakładacie sobie taką opaskę, tak, na, na klatkę piersiową, macie zegarek i w tym ten zegarek Wam pokazuje podczas jak biegniecie, czy nawet podczas spoczynku, czy nawet jak idziecie, pokazuje Wam, ile Wasze serce bije na minutę. I taki fizjolog Wam powie, że najwięcej, najwięcej tlenu dostarczacie Do stu dwudziestu uderzeń serca na minutę. I to jest wasz bieg tlenowy, tak? Bieg tlenowy można też nazwać biegiem regeneracyjnym, czyli jeżeli ktoś też jest zmęczony, może też pójść sobie biegać, ale musi trzymać się niestety progów, tak? Powyżej są progi beztlenowe, mieszane, jest bardzo dużo em, wariantów. E, myślę, że jednym z, z moich ulubionych zawsze było bieganie tlenowe. E, dopiero w ostatnim stadium przygotowania pod walki M M A czy pod przygotowania jiu-jitsu byłem biegać interwały i też wszystko robiłem to z pulsometrem. Słuchajcie, tutaj trzeba pamiętać, że mamy dwudziesty pierwszy wiek i wykorzystujmy wszystkie metody, które są, ponieważ zdrowie ma się jedno. Słuchajcie, pierwszym krokiem w bieganiu jest co? Dobór dobrego obuwia i założeniem go na nogę. Słuchajcie, teraz tak na poważnie, e, różne też wi- widziałem wiązania butów, tak? Kiedyś biegłem maraton i widziałem gościa, który miał tak zawiązane buty, tak? Także ja wiem, że to jest proste bieganie, zawiązanie butów, ale zawsze starajcie się naprawdę dobierać dobre buty, bo stawy, kostki Achillesa ma się jednego. Buty zawsze zawiązane w miarę mocno, tak żeby nie uciskały. A co do tego porządnego obuwia, to każdy wybiera sobie indywidualnie tak, żeby mu było wygodnie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w lesie i zaczynamy trening. Dobra, słuchajcie, biegniemy sobie. Pewnie posypie się fala krytyki, jak zawsze, bo mówię wam o pulsometrze, sam go nie mam. E, co wam mogę na ten temat powiedzieć? siedemnaście lat e, mija mi piątego października, jak trenuję sport. Już nie, nie abstrahując sporty walki, ale sport. Wybiegałem naprawdę, e, słuchajcie, kupę kilometrów, kupę kilometrów i e, może nie jestem w stanie wam teraz dokładnie powiedzieć, e, jakie mam tętno, ale czuję już po swoim organizmie, że biegnę tlenowo, tak? Byłbym to w stanie udowodnić się teraz, zatrzymać, policzyć puls, ale e, chcę po prostu zrobić dobrze do końca trening, ale e, co wam jeszcze mogę podpowiedzieć? Oczywiście znajdą się pewnie też takie osoby, które nie mają pieniędzy albo nie chcą zainwestować w pulsometr. Doskonale to rozumiem i szanuję. To wtedy pamiętajcie, stereotypowo bieganie tlenowe jest tak, że możecie sobie biec i rozmawiać. I tak musicie, pamiętajcie, przez godzinę. Podkreślam, przez godzinę, bo po pół godziny dopiero nasz organizm pobiera ee, z tłuszczu energię, tak? I dopiero spalacie tłuszcz, tak? Wcześniej w dużym cudu bierze energię z mięśnia, tak? No i tyle w temacie. Lecimy dalej.
Dobra, słuchajcie, słuchajcie. E, co do rozciągania. E, tak samo jak we wszystkim jest pełno, e, pełno e, że tak powiem, trenerów, instruktorów, ludzi, którzy biegają e, i jedni wam powiedzą, że rozciąganie po treningu jest złe, ponieważ mięśnie były obciążone, a wiadomo, że dalej rozciąganie to jest rozciąganie włókien, e, czyli de facto też bardziej dociążacie te mięśnie i, i możecie mieć, powiedzmy, zakwasy, tak? W dużym oczywiście cudzysłowie to wszystko mówię. Jedni są zwolennikami rozciągania wcześniej, tak? E, bo oni sobie rozciągną mięśnie, stwierdzą, powiedzą, że nie ma zakwasów. I teraz tak, ja wam chcę mm, wytłumaczyć, że to, co robicie, musicie poznać swój organizm. Najważniejsze w tym wszystkim jest poznać swój organizm. Jeżeli uważacie, będziecie biegać już za długi, za dłuższy czas i będziecie się rozciągać przed treningiem i będzie wam to pasowało, tak? To róbcie tak. Jeżeli będziecie rozciągać się po treningu, bo uważacie, że, te, że będziecie się lepiej czuli, nie będziecie mieli zakwasów, będziecie mieli luźniejsze nogi, no to wtedy tak samo musicie tak robić. Także pamiętajcie, żeby kierować się zawsze tym, co mówi wasz organizm, a nie słuchać innych dookoła, tak? Pamiętajcie o nawadnianiu, tak? Nawadnianie jest bardzo ważne. Nie możecie się odwodnić. Eee, teraz tak, ja wam opowiem, jak ja robię. Ja podczas treningu nie piję. Nie wiem czemu. Trener, dużo trenerów mówi mi, że powinienem pić podczas treningu, że to zawsze z półtora litra, litr powinno się wypić. Ja mi to, mi to nie funkcjonuje, tak? Czyli to jest znowu, nawiązuje do tego, co mówiłem przed chwilą o indywidualnym podejściu. Musicie poznać swój organizm. Ja zawsze piję po treningu dużą ilość wody, nie za szybko. I co mogę powiedzieć? Starajcie się jeszcze, nie dosyć, że uzupełniacie płyny. Ja zawsze sobie jeszcze stosuję klasyczną suplementację, czyli dorzucam aminokwasy rozgałęzione. Dla tych, co nie wiedzą, idą pierwszy raz do sklepu odżywkowego B C A A, tak? Oraz glutaminę też sobie dorzucam. No i co? Myślę, że jak będziecie robić sobie taki zestaw, to na pewno nie przepalicie mięśni. No i tak jak już podkreślam, pamiętajcie, najważniejsze w tym wszystkim jest to, są chęci i poznanie własnego ciała. Tak, ja wam tylko w tym odcinku pokazuję moją metodę i moją drogę, tak? Jeżeli ktoś ma inną metodę i też daje radę e, i robi osiągi, robi wyniki i dobrze się z tym czuje, też warto jest takiej osoby też posłuchać, tak? Pamiętajcie, nie ograniczamy się do jednego źródła, tylko ograniczamy się do wielu źródeł i pamiętajcie, z każdego źródełka bierzemy łyczek.
Tak? I wtedy jak weźmiecie z każdego źródełka łyczek, to będziecie na pewno bogaci, bogatsi o dużą, o dużą wiedzę niż ten, co pije tylko z jednego źródła. Dziękuję wszystkim osobom za dzisiejszy odcinek. Jak już wiele z Was wie, w najbliższym czasie otwieramy klub M M A, który się nazywa Pepe Gym. Naprawdę będą fajerwerki. Zapraszam Was na nowy nabór. Klub będzie otwarty w grudniu. Postaramy się już pod koniec listopada, także subskrybujcie kanał, lajkujcie i bądźcie z nami.